Witajcie moi widzowie. E, dzisiaj taki odcinek. Wczoraj jechałem do pracy. Był termin wystawienia gabarytów. No i zobaczcie, takie, e, takie oto urządzonko e, sobie stało. W pierwszym momencie, w pierwszym momencie je minąłem, bo mówię, a na co mi to potrzebne? Będzie zajmowało mi miejsce i do czego będzie mi to potrzebne? Ale, ale powiem wam, że przypomniało mi się, a może ja w międzyczasie będę sobie to czyścił, bo zobaczcie, no to jest zakurzone, brudne. E, przypomniało mi się, jak e, na ostatniej giełdzie staroci e, byłem na handlu. E, u jednego sprzedawcy, który stał, stał naprzeciwko mojego stanowiska, a dokładnie u pana, u pana Sylwka z monetami. Pan Sylwek też, też miał, też miał taki stelaż. Wyleciało mi z głowy, jak to się tam fachowo nazywa, więc będę mówił na to na razie stelaż. I, i miał umieszczony na tym o jakiś stary obraz do sprzedania. I powiem wam, że podszedł, podszedł klient. Podszedł klient i nie był zainteresowany zakupem obrazu, tylko był zainteresowany zakupem tego, tego stojaka. Oczywiście, oczywiście, oczywiście stojak nie został sprzedany, nie zakupił on tego stojaka, no ponieważ, ponieważ stojak był przeznaczony do, do tutaj eksponowania, eksponowania obrazów, które sprzedawca miał do sprzedania. I powiem wam, że jak mi się przypomniała ta sytuacja z giełdy staroci, no to się, to się wróciłem. To się wróciłem i, i zawinąłem. Zawinąłem. Yy, zawinąłem to. Yy, z tego, co patrzyłem wstępnie na internecie, takie, takie, takie rzeczy chodzą w granicach, no zależnie od tam, głównie od wielkości, ale stanu od trzydziestu do pięćdziesięciu złotych. No czyli teoretycznie można by to na giełdzie staroci znaleźć na to kupca, nawet się, tak jak wam mówię, sami pytają. Yy, druga rzecz, pamiętacie, przywiozłem sobie ze wsi yy, takie coś fajne.
Takie fajne coś. To jest, nie pamiętam jak to się fachowo nazywa, na giełdzie staroci jedna pani mi wtedy powiedziała. Nie wiem, czy to jest jakaś gobelina, czy coś w tym rodzaju. No i to... No i druga rzecz, no może, może mi to służyć. Nie wiem, czy będę to sprzedawał, czy będzie mi to służyło, jak będę na giełdzie staroci. O, no właśnie, wypadłby mi telefon z ręki. Awaria by była. E, na czym ja to skończyłem? No druga rzecz, może, może mi to służyć po prostu. Dostanie to drugie życie i będę jeździł na giełdy staroci, jak będę miał jakieś tego typu rzeczy, które będę chciał, będę chciał sprzedać. Yy, no to będzie to można fajnie wyeksponować, a nie tak jak do tej pory, że to tam gdzieś stoi oparte o samochód. Całkiem to inaczej się prezentuje, prawda, niż, niż gdzieś tam pyrgnięte, że tak powiem. Eee, trzecia rzecz. Powiem wam, że unikałem, unikałem, znaczy ogólnie wiecie, że bardzo lubię zbierać wszelkiego rodzaju różne starocie. Może nie wszelkiego rodzaju, ale starocie, które mi się podobają. Eee, I natomiast kwestia była tego, że, że nie miałem bardzo gdzie tego trzymać. Nie miałem miejsca na to wszystko i raczej, raczej starałem się pozbywać takich dużych rzeczy gabarytowych, nazwę to, takich, które zajmują dużo miejsca. No i raczej skupiałem się tutaj na takich mniejszych rzeczach, raczej na monetach, które można gdzieś tam wsadzić do, do albumu i nie zajmują zbyt wiele miejsca. Yy, natomiast powiem wam, że teraz wyklarowała mi się sprawa. Yy, mam fajne pomieszczonko, yy, które będzie tylko dla mnie i tylko na moje, na moje rzeczy. Będę mógł sobie tam trzymać wszelkiego typu moje skarby starocie, które, które uznam, że nie chcę się pozbywać i, i, i chcę sobie zostawić. I być może, być może ten komplet nawet tam trafi. Oczywiście, oczywiście nie mam tam jakichś, nie mam tam jakichś regałów wystawowych, gdzie można by te rzeczy prezentować. Ale na pewno, ale na pewno będą bardziej bezpieczne pod względem tego, żeby się nie uszkodziły niż tutaj, gdzie mam w tej chwili, ponieważ no tu już po prostu nie mam miejsca i upycham, upycham gdzie tylko się da, że tak powiem. Więc myślę, że niedługo, niedługo nagram chyba takie odcinki z, Z tych rzeczy, które tutaj będę, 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 będę zabierał do nowego miejsca, będę je pakował, żeby się nie uszkodziły. No i tam będą, tam będą zdeponowane, nie będą, nie będą tam jakoś wystawiane, wystawiane do ozdoby, bo tak jak mówię, nie ma tam, nie ma tam yy, żadnego... To jest puste pomieszczenie, puste pomieszczenie, po prostu mogę bezpiecznie to sobie zdeponować. I nie ma tam jakichś regałów, innych rzeczy do, do wystawy i do tworzenia muzeum, że tak powiem. Natomiast, natomiast będę te rzeczy sobie pomału, pomału pakował, zabezpieczał, żeby się z nimi nic nie stało. Może na, ponagrywam jakieś filmiki o tych rzeczach, może zanim je wywiozę, tak sobie pomyślałem, że, że pojadę na giełdę staroci i, i ktoś je tam wyceni i podam jakieś tam szacunkowe wartości, żebyście mieli rozeznanie. No i ja, żebym miał rozeznanie, jak to tam takie rzeczy teraz chodzą. Myślę, że też sobie założę jakiś tutaj rejestr, rejestr co gdzie jest, ponumeruję, jakoś tam posegreguję, żebym wiedział gdzie co jest, że, żeby nie trzeba było od każdej paczki później otwierać, żeby cokolwiek znaleźć. No i dobra, no i, no i w sumie to taki odcinek, krótki odcinek z kolejnej zdobycznej rzeczy, którą, którą po prostu uratowałem od, od zniszczenia, wyrzucenia, tak? Znaczy wyrzucona to była, ale od tego, żeby trafiła na śmietnik. No widzicie, jak tutaj przetarłem, przetarłem bez jakiegoś tam e, spinania się e, szmatą i całkiem to inaczej już wygląda. No ja oczywiście to, oczywiście to nie teraz z telefonem w ręku, ale wezmę sobie szmatkę i to bardziej tam doczyszczę, dopieszczę, więc to, no to nabierze wyglądu. No i, i rzecz dostaje, dostaje drugie życie. Yy, dostaje drugie życie, będzie dalej służyła. No i chyba, no i co tu więcej gadać i przeciągać. Jak się odcinek podobał, dajcie łapeczkę, dajcie komentarz, no i trzymajcie się do następnych odcinków. Cześć.